Tak, że masz zdać maturę, bo dziś jesteś znana, jutro możesz nie być i zostaniesz, że tak powiem, z niczym.
Mm.
I to też ja w ogóle często bardzo overthinkuję i, i myślę, że kurde, może to się kiedyś skończy hulanka. Czy chciałbym, żeby została influencerką? Dla mnie influencer to jest brzydkie słowo. Ja bym wolał, jeżeli ma na siebie pomysł i, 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 i gdzieś ludzie ją oglądają, to chciałbym, żeby została fajnym twórcą internetowym.
Tak, różnica jest znaczna, bo ktoś może być influencerem za nic, nie zrobiąc tak naprawdę nic, poza tym, że jest i może jest ładny.
Nie.
No i właśnie to jest ciekawe, nie? Że ludzie potrafią mówić o tym z dumą, a tak naprawdę za tym słowem bardzo często nie stoi absolutnie nic.
Nic.
Absolutnie nic.
Nie, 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 nie.
Nie?
Dlatego ja, ja nie nazywam się influencerem, mimo że, że nim jestem. Ale czy chciałbym, żeby Amelka... Słuchaj, ja bym chciał, żeby była tym, kim czuję. Jeżeli będziesz miała potrzebę taką, że faktycznie będzie to czuła, to niech zostanie sobie twórcą, niech, niech, niech sobie, niech sobie robi, robi, że tak powiem, co chce, będę ją w tym wspierał. Ale też fajnie, jakby mnie słuchała. Jak już będzie to robiła, to żeby chociaż mnie słuchała, bo gdzieś tam wiedzę, wiedzę mam.